Witajcie kochani, tu Olga Bielska. Dziś przychodzę do Was z moim nowym projektem. Jest to album dla przedszkolaka. Jest on wykonany z przeznaczeniem na kolejne warsztaty online. Jest to duży album z mnóstwem różnych przekładek, ruchomych elementów i tak dalej, ale o tym za chwilę. Bardzo gruby. Na pierwszej stronie mamy shakera. Jest to album uniwersalny. Może być zarówno dla chłopca, jak i dla dziewczynki. Wszystko po prostu zależy od tego, jaki grafik użyjecie w tym albumie, ponieważ album w całości jest wykonany z papierów ScrapAndMe i tam mamy grafiki w tej kolekcji zarówno chłopców, jak i dziewczynek. Jest i różowy, i niebieski, i żółty, i zielony, także możliwości są bardzo duże, jeśli chodzi o kolorystykę i wybór. Warsztaty planuję zrobić w, w styczniu. Może zaczniemy od prezentacji albumu. Pierwsza strona, ja sobie wykorzystam takie zdjęcie, które akurat mam pod ręką, żeby zaprezentować Wam możliwości tego albumu. Tu jest oczywiście kieszeń z możliwością wsunięcia zdjęcia. Album ma wymiar osiemnaście na osiemnaście centymetrów, grzbiet to jest dziesięć centymetrów. I starałam się tak wykonać ten album, żeby to nie był tylko album, ale również interaktywna książeczka dla dziecka. Po prostu dziecko, które będzie oglądało ten album, będzie miało świetną zabawę, nie tylko z oglądania swoich zdjęć, ale również z różnych takich interaktywnych elementów, które za chwilę pokażę. I pierwsze strony. Tu mamy przekładkę i dwie wyjmowane maty na zdjęcia. Jak widzicie, grafiki są zarówno dziewczynek, jak i chłopczyków. Wszystko zależy po prostu od tego, jakich obrazków użyjemy. Tutaj mamy latawiec z dziewczynką, od spodu jest grafika chłopca. Ale oczywiście można to zmienić i zrobić odwrotną kolejność. Album jeszcze dodatkowo tutaj rozkłada się. Składa się on z kilku części. Jest miejsca na bardzo dużo zdjęć w formacie dziewięć na trzynaście.
Następna strona jest bardzo prosta, tylko ozdobiona różnymi grafikami. Dziewczynka, piłka, kotek. Tu mamy pierwszy z takich ruchomych elementów, czyli taki ruchomy wodospad. Tutaj jest na sznureczek zawiązane są chorągiewki, a pod chorągiewkami mamy baloniki. W baloniki też można przykleić zdjęcia okrągłe dziecka albo po prostu zostawić jako element dekoracyjny. Tu jest kolejne miejsce na zdjęcie i tutaj taki ruchomy element, on do niczego nie służy, po prostu ma uatrakcyjnić dziecku oglądanie albumu. Następne strony, tutaj mamy takiego ruchomego królika, którego po, jak podniesiemy do góry, to pokazuje nam się, że mamy tutaj pod spodem laleczkę. I kolejny interaktywny element po rozwiązaniu sznureczka. Po rozwiązaniu sznureczka otwiera nam się taki wysuwany element na cztery małe fotografie, ewentualnie na jakieś fajne grafiki. Tu można zdjęcie wkleić zarówno i tu na górze także zmieści się zdjęcie. Kolejne strony. Tutaj mamy po prostu miejsce na zdjęcie. Tu mamy kieszeń. W kieszeni są, tu mamy oczywiście matę na zdjęcie. Tu mamy taką matę wyciąganą na zdjęcia. Tu mamy kopertę. I do koperty mogą się zmieścić po prostu albo zdjęcia niewykorzystane w albumie, albo karty do gry, którą zamieściłam w tym, w tym albumiku. Jest to bardzo prosta y, gra, która polega na tym, że dziecko ma trzy karty, takie o, i pod tymi obrazkami są ukryte takie same obrazki i dziecko musi po prostu element z karty dopasować do tego ruchomego elementu z albumu.
Tu jest ukryta piłeczka, więc to będzie ten element. I jak się domyślacie, tutaj jest kotek. I te karty można przechowywać albo tutaj w tej małej kieszonce, o w ten sposób, albo je schować do koperty, o tak. Kolejna strona. Tu mamy dwa ruchome elementy, kotek i prezent można przesuwać do góry i do dołu. Tu mamy kolejną kartę otwieraną. Tu jest taki element przytrzymujący i tutaj mamy miejsce na kolejne zdjęcia. I tu jeszcze jest też miejsce na zdjęcie. I po zapięciu tego po prostu to nam się nie przekręca. Tu podobne rozwiązanie. Mamy latawiec, który zdejmujemy i tutaj nam te strony się otwierają. I tu sobie zapinamy, żeby nam się to nie ruszało. Tu mamy ruchome autko, które jedzie w, w prawą i w lewą stronę. Tu mamy ozdobną stronę z ruchomymi balonikami. Baloniki lecą do góry albo lecą do chłopczyka, albo lecą do góry, albo lecą do chłopczyka. Następne strony mamy tutaj dziewczynki. Tutaj mam również zapinkę taką książeczkową i kolejne strony otwieramy do góry i do dołu. I tu jeszcze kolejne dwa zdjęcia, dwie karty na zdjęcia i jeszcze jedno jest wyjmowane. Tu mamy robota, który jeździ nam windą góra do góry i do dołu. I tu się otwierają kolejne miejsca, gdzie możemy wkleić zdjęcia.
Kolejna strona, tu mam wyciąganą kartę. Tu mamy kotka na chmurce, który też nam tutaj fruwa do góry, do dołu. Otwieramy sobie i tu mamy kolejną wyciąganą matę na zdjęcia. Tu mamy wodospad. Tu mamy taką rozkładaną część, gdzie się zmieści aż sześć zdjęć. I ostatnia strona okładkowa, gdzie tu mamy miejsce na zdjęcie, plus kieszonkę i maty na dwa zdjęcia. Czyli osiemdziesiąt sześć dużych zdjęć plus kilka mniejszych. Zapisy wstępne rozpoczną się lada dzień. Szczegóły znajdziecie w grupie Warsztaty z Olgą Bielską. Mam nadzieję, że albumik Wam się podoba. Serdecznie zachęcam do zapisu. Myślę, że album będziemy wykonywać około dwóch tygodni. Takim systemem, że dwa dni pracujemy, jeden robimy sobie wolny i potem znowu dwa dni pracujemy, jeden robimy sobie wolny. Z tego względu, że warsztaty odbywają się w godzinach między dwudziestą drugą a dwudziestą czwartą. Jeżeli kogoś odstrasza ta godzina, to niech się absolutnie tym nie przejmuje, ponieważ każdy live jest udostępniany w grupie, można go oglądać wielokrotnie. Dostęp do warsztatów jest na stałe, więc jeżeli nie dacie rady pracować razem ze mną na żywo w tych godzinach, po prostu swoim rytmem w dowolnym dla Was czasie możecie ten album nadrabiać. Pomiędzy poszczególnymi live'ami macie cały dzień, więc jeżeli ktoś na przykład nie zdąży na pierwszy live, to potem w ciągu dnia może sobie to nadrobić i do drugiego live'a usiąść już i robić razem ze mną. Także możliwości jest naprawdę wiele. Zachęcam do zapisywania się. Piękne papiery. Myślę, że album też jest bardzo, bardzo fajny, gruby.
Bazę będziemy oczywiście robić od podstaw. Każdy element będziemy robić pod, od podstaw. To nie jest tak, że będziecie miały gotowe bazy i po prostu je ozdobicie. Wykonamy te albumy dosłownie od zera. Już mogę powiedzieć, że same warsztaty bez materiałów, czyli dostęp do wszystkich filmów, do live'ów, do konkursów oczywiście, które są w grupie i tego wszystkiego, co tam się dzieje w tych grupach, jest w tej cenie właśnie pięćdziesiąt złotych. Można samemu materiały skompletować, można pracować na innych papierach. Wszystko zależy od Was. A dziś już kończę ten filmik. Pozdrawiam Was serdecznie. Cześć!